Widzowie, kolejny odcinek z Brawl Stars. Jesteśmy z moim kuzynem, nazywa się Gnomek. Wezmę sobie Colta. I zobaczmy, co napisał. Zostawcie suba. No dokładnie, zostawcie suba, lajka, komentarz, napiszcie swoją ulubioną mapę. A wtedy wiecie. No, po prostu będzie kolejny odcinek. Dobra, to co gramy? Napiszę. A, dobra, to. No widzowie, będzie fajnie na pewno na tym odcinku. Jeśli lubicie Brawl Stars, zostawcie łapę w górę. Ja to sobie rozwalę. Widzowie, jeśli macie melodii, to dajcie łapę w górę. Wiem, że to już mówię trzeci raz, ale fajnie jakbyście na pewno zostawili. Chodź tu, Leon. Chyba każdy już to wie, że Melody ma 3 ulty. Takie, że może zrobić tak. O, 3 razy. Tutaj jest Leon, jak widzicie. I M. Dobrze, dawaj, wybierz. Ale dobrze, że użyłem tego ulta, widzowie. Tak, to byłby dramat. Nie wiem. Nie! Uciekaj. Niewidzialność. Aj, aj, aj. Wychodzimy. On się nie odzywa dzisiaj, widzowie, bo nie chcę gadać na razie, bo nie słychać w ogóle wtedy dźwięku. Coś pisze, jestem ciekawy co. A więc zobaczmy, co napisze. I zobacz, ja już użyłem wszystkie bilety. Tyle mam procent. Więc zobaczmy, co napisał. A. Kolejna runda, musimy napisać.
Jezus, co ja napisałem? Kolejna runda. Kolejna runda.
So many songs to sing, so much joy to bring.
Dobra. Znowu coś piszę. To znowu. Ok.
Let's go!
Dobra. Lecimy. Zobaczmy, jakich przeciwników mamy. Takich. Okej.
Time to brawl! Mic check.
Nie, dedliśmy, widzowie. Ja zmieniam postać.
Melodians, are you ready to rock?
Dobra. Jaką by tu <clears throat> wybrać sobie postać? Może Squeaka? Albo Nani. Dobra, jak będzie. Co pisze? Czekajmy. Jak widzicie, widzowie, zaraz dobiję 10 tysięcy pucharków i będę miał legendarnego Star Dropa. A później w kampie legendarnego. Bo czekajmy. Dawaj, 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 dawaj. Coś napiszesz. O. No i co zrobiłeś? Gramy knockout w takim razie.
We can do this!
Kota, Leona. Dobra. Jak sam chcesz. Boty. A nie, to nie są boty jednak. Colt chyba to bot. Tylko.
Time to brawl!
I pierwszy z głowy. Zrobię tutaj spray jakiś. Co? Jak widzowie, jak to się stało? Ale dobra, kolejna runda. Dobra, to jest ten słupek. Ej, lagi widzowie. Wow. Ech. Kurde. Nie mogę. Brawo. Nie. Dominik dead. Czyli mój kuzyn. Ja zaraz tak dead. Został. Jest. Nie. Nie, został sam. Dobrze, jest, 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 wygraliśmy. Widzowie, wygraliśmy. Dajemy go to. Okej. Zaczekajmy sobie. O, no trochę, ała, trochę będzie mocno. Więc ten puszcza motkę. Rip się nazywa. Jak? Jak go nie trafiłem? Przecież on... Jak? To miało być? Przecież go trafiłem, był przede mną i strzeliłem i jakoś go nie trafiłem. No co jest, widzowie? Ja. Dobrze, że połowa krzaków został zniszczona. Nie ma go. To jest dobre. Meteoryty.
Czy ja użyłem ulta, widzowie? Nie. Więc teraz używam. Rozwal go! Nie! Ja wychodzę, widzowie. Mam odebrania. 55 kredytów. Do Sandy. Czy Nani ma Hypercharge? Nie. Kruka bierzesz, no dobra. Więc widzowie, ała, dajemy go to. O, to może być ciężko. Jak? Jak? Dedasz. Dedasz, Edgar. No dawaj. Chodź tu. Chodź tu. Nie. Blisko było. We monkey. Monkey, monkey. Oh my god. Dobrze, że nie na mnie, nie? Będzie łatwe chyba. To mi że tak mi się tak wydawało. Tak nie było. Mamuta. Ale go okiwałem. Ja sobie zaczekam. No spokojnie. Prawie. Nie. Ma ulta, ma ulta. O nie. Jak mnie wywaliło. Ja gram z kimś innym, nie? Piszę. Pewnie znowu, co zrobiłeś?
To ja w takim razie biorę Bibi. Poczekajmy sobie, aż coś on napisze. Ciekawe co. Nie co zrobiłeś, no. Dawaj. Dawaj, dawaj. Na chwilę zastopuję wideo. Poczekamy, co on napisze. Więc no. Okej, widzowie, już coś napisał. Ale ci sprzedaj bomboklatów. Ja pierdzielę. Poczekamy, aż się załaduje. Puścił ci bomboklat, czyli giga bombę na hita. Tak my to nazywamy. Chyba będzie łatwo, ale nie mam pewności.
I'm a cool cat. You made a big mistake. Here I go.
No dedłem! Zabij go! Jeszcze powiedz, że kuz zdednie. Cały ult na Pynonka. Okej. Już wkurzył się. Puszczę ulta.
Chew on this! Cool it! Thanks, Bubble!
Jest.
I widzowie, jeśli chcecie mnie dodać, to macie tutaj moje ID. Możecie sobie zastopować i zobaczyć. Ale przejdźmy do rzeczy. Ten film, widzowie, już trwa ponad 16 minut. Więc poczekajmy jeszcze. Będzie, nie wiem, 25 jakoś. No. Jak mamy przeciwników. Okej.
Somebody order a knuckle sandwich?
Taki. Dobra. To ja idę. Dobrze.
Cooling.
Nie, zostałem sam. Nie, nie. Przecież nie ma szans.
Bubble trouble!
Ten ci nie dało.
Chew on this!
No chodź tu. Nie.
Hey, show some respect!
Widzowie. Zastopuję film i widzimy się za chwilę. Okej, widzowie, bo coś napisał. Mogę sobie pograć w Minecraft. Odpiszę mu, widzowie. Ok. Czekaj. Ok. Ale jeszcze 5 minut.
Jezus. No. Ok. Ok, ale jeszcze 5 minut. Ok. No, widzowie. Piszę. Ok.
Let's settle this beef.
To gramy. Jeszcze, widzowie, do 25 minut będzie na pewno ten filmik. Więc no, jaki mamy przeciwników? Boty.
Too pretty for pain.
Dobrze, pierwszy zabity. O kurde. Jest. I ult, widzowie. Korzystam. O, no. Niech sobie żyje, dziad. Teraz.
Prime time, baby.
Sam został, no sam. Musisz to zrobić. Dawaj. I już przegrał. Co? No znowu. Okej. Dajemy znowu goto i... Go... Jo. Go i o? Jak to się mówi? No ja tak mogę sobie otwierać. Jest. Jest. Okej. Zostali sami. Jeden rzucany, drugi na daleko. Naprzeciwko rzucany. No to chyba powinni wygrać ci dwaj.
Dawaj, dobrze.
Let's settle this beef. No way! My mommy!
No i fajnie dedłem, poświęcałem się ciągle. Ult! Sam zostałeś. Dawaj! Jeśli ty dedniesz. Nie mam pytań, widzowie. Nie mam pytań.
Hey, watch it!
Nie, no zdzielił mi bombą klatę. Napiszę mu. Dobra, widzowie, to chyba tyle z tego odcinka. Trzymajcie się. Na razie.